Gwiazda programu Królowe Życia prężnie działa w social mediach. Ostatnio dodała zdjęcie z wakacji w stroju kąpielowym, co od razu przykuło uwagę fanów. Sztuczna panna, co ty przekazujesz córce? Skwitowała celebrytkę jedna z internautek. Ta nie pozostawiła tego bez echa i postanowiła zareagować. Izabela Macudzińska to jedna z największych gwiazd TTV. Do tej pory brała udział we wspomnianych Królowych Życia, które otworzyły jej drogę do kolejnych programów. Następnie wzięła udział w Diabelnie Boskich czy 99 Gra o Wszystko. Celebrytka na co dzień prowadzi ekskluzywny butik, a jej konto na Instagramie śledzi blisko 600 tysięcy osób. Izabela Macudzińska relacjonuje wakacyjny wypad do Turcji. Izabela Macudzińska wraz z mężem, Patrykiem Borowiakiem, to jedna z ulubionych par na co dzień występujących w TTV. Zakochani często pokazują się w social mediach i nie inaczej jest tym razem, podczas wakacji w Turcji. Na wypoczynek wybrali się również z córką i jej partnerem. Eliza na wakacyjnym wyjeździe obchodziła 16 urodziny, o czym celebrytka również poinformowała z fanów. Ponadto codziennie wrzuca przynajmniej kilka relacji czy zdjęć z rajskich miejsc, a jedno z nich, na którym pozuje w stroju kąpielowym, przykuło uwagę nie tylko fanów, ale również hejterów. Iza Macudzińska w ogniu krytyki. Odpowiedziała hejterowi. Iza Macudzińska w ogniu krytyki. Odpowiedziała hejterowi, choć celebrytka może pochwalić się mnóstwem fanów, którzy życzą jej jak najlepiej, to zdarzają się też nieco mniej przychylnie spoglądające na Macudzińską osoby. Jeden z internautów postanowił skomentować wygląd królowej życia. Według niego gwiazda przesadziła z operacjami plastycznymi. Byłaś taka piękna, a teraz? Kopiuj wklej jak inne sztuczne panny. Plus, co ty przekazujesz córce? Po co ci te operacje, a potem i tak filtry, napisał niezadowolony internauta.
Na odpowiedź Izabeli Macudzińskiej nie trzeba było długo czekać. Celebrytka postanowiła w kilku komentarzach odnieść się do hejtu, który spadł na nią po dodaniu zdjęcia w bikini. Odpowiedziała niezwykle stanowczo: robię to, na co mam ochotę i nic pani i innym do tego. Moje życie, moje ciało, moja sprawa co robię. Tyle w temacie. Nie podoba się, trudno, ja żyję po swojemu, napisała Macudzińska. To jednak nie wszystko, bowiem zamieściła również odpowiedź w kwestii przekazywanych wartości córce. Co przekazuje, to że ma być sobą i nie przejmować się tym, co mówią i myślą inni. Ma robić to, co chce, a nie to, co chcą inni. Dodała celebrytka.